Hej, witam Was w nowym vlogu. Ja się zaraz zbieram i lecę spotkać się z moją koleżanką. Jedziemy do takiej restauracji włoskiej poświętować moje zaległe urodziny. Ogółem urodziny miałam już niecałe 2 tygodnie temu, ale w tym czasie w sumie sporo się <laughs> działo i dużo rzeczy do załatwiania. W ogóle w międzyczasie kupiłam też samochód, także to było moje postanowienie na ten rok, takie prywatne. No i cóż, łatwo nie było, ale tak, udało się, więc jestem bardzo zadowolona, także miałam właśnie sporo załatwiania z tym samochodem. No i aktualnie dzisiaj pojechałam też po pracy odebrać dowód rejestracyjny. Myślałam, że właśnie dłużej będę musiała na niego czekać, ale okazało się, że nie, że zajęło to dosłownie około tygodnia, więc wow, super, no naprawdę nie spodziewałam się, że tak szybko to zostanie załatwione. Także wszystkie formalności z tym związane z tym zakupem samochodu już mam za sobą. Także już teraz nic, tylko pozostaje tylko i wyłącznie jeździć. No i właśnie co, teraz idę spotkać się z tą koleżanką. Będziemy świętować i moje urodziny, i właśnie oblewanie tego samochodu. Także mamy sporo <laughs> do świętowania.
To ja w mojej długiej, kolorowej sukience. Dobra, biegnę już, bo dosłownie zagapiłam się i mam wrażenie, że spóźnię się na autobus.
Obydwie z koleżanką wzięłyśmy pistacchio, czyli przepyszny makaron z kremowym sosem pistacjowym oraz z włoskim boczkiem. Naprawdę to było nieziemskie niebo w gębie. Do tego wzięłyśmy również drineczki, ja aperola. Także czy może być coś lepszego niż włoska uczta w dodatku w świetnym towarzystwie? Nie! To było naprawdę ekstra spotkanie i super wieczór.
Oto moje śniadanie, bo słuchajcie, co się stało. Jak przyszła godzina 10, przyszedł czas na moją drugą kawę. Okazało się, że nie mam prądu. Najpierw myślałam, że czajnik mi się spalił, ale okazało się, że nie. Wyszukałam informacji jakąś, że będą przerwy w dostawie prądu. No ale wcześniej o tym nie wiedziałam, a przyszła już moja <laughs> godzina na kawę i też na śniadanie, bo nie mam w ogóle pieczywa. Miałam sobie zrobić omleta. No i oczywiście omleta też nie mogę zrobić, bo nie ma prądu. I cóż, i tym sposobem musiałam szybko pobiec do sklepu. Kupiłam energetyka, nie wiem, znalazłam tylko takiego gigantycznego, ale może to lepiej. Nie wiem, czy mi pomoże, tak jak kawa.
No i jakieś przekąski. Ta jedna z parówką, jedna na słodko. No, także takie akcje.
Hejo, mamy właśnie piątek weekendu, początek, a ja się właśnie szykuję, bo wybieram się do escape roomu. Idę z dziewczynami i szczerze mówiąc, dawno już w escape roomie nie byłam. Nawet w ogóle totalnie zapomniałam, że jest taka atrakcja, a kiedyś naprawdę jeszcze za czasów studiów, może liceum, nie, dobra, w początku studiów może, w okolicach, nie wiem, może 7 razy myślę, że w escape roomie byłam. Także kiedyś było to dla mnie takie częstsze, no i po prostu na kilka lat totalnie zapomniałam, że coś takiego jest, taka atrakcja. Także fajnie sobie to odświeżę. Właśnie się szykuję. Na początku jeszcze idziemy tam z dziewczynami do kawiarni, a potem właśnie już bezpośrednio do escape roomu. I powiem Wam tak, że jakoś się tym nawet lekko stresuję. Idziemy do jakiegoś takiego pokoju z motywem pirackim, coś takiego, jakiś statek, coś w tym stylu. On się wydaje trochę taki straszny nawet, ale nie wiem. No mam nadzieję, że uda nam się wydostać. A oprócz tego powiem Wam tak, że ja byłam teraz na siłowni chyba w środę i po prostu ćwiczyłam nogi, pośladki i po prostu od tej pory mam takie zakwasy, że to jest jakaś masakra. Także nie wiem, jak tam będzie się trzeba gdzieś w tym pokoju wspinać czy coś, to lipa. <laughs> Jeszcze usta i będę już praktycznie gotowa. W ogóle jak tak teraz na siebie patrzę, założyłam tą nową koszulkę, tą sportową i jak teraz patrzę, jak mam te dresy na sobie, to wyglądam, jakbym była w piżamie. Ale spodnie oczywiście zmieniam na dżinsy. Założyłam ją, żeby mi było po prostu wygodnie przy przemieszczaniu się w tym pokoju, ale właśnie tak teraz zwróciłam uwagę, że ona jest taka, ma taki jasny kolor, wygląda trochę na taką wypłowiałą. No po prostu właśnie z tymi dresami to totalnie jakbym chciała iść spać, ale myślę, że właśnie jak założę granatowe dżinsy, no to mam nadzieję, że ta cała stylizacja się tak zmieni. Dobra, teraz chyba całkiem <laughs> inaczej i lepiej.
Hej, witajcie ponownie. Mamy już dzisiaj niedzielę. Trochę czasu zleciało i wrócę jeszcze teraz do piątku, właśnie do tego wyjścia do escape roomu. Udało nam się wyjść z tego escape roomu, także mamy sukces. Naprawdę dopiero po półtorej godzinie.
i z podpowiedziami od pana. No ale trudno, liczy się, że wyszłyśmy, że udało nam się. Pokój bardzo fajny, było dużo emocji. W sumie na samym początku była taka zagadka nie do końca intuicyjna, ona mi się nie spodobała, dużo czasu na nią straciłyśmy, bo nie była taka do końca jasna, ale już później cała reszta jak najbardziej była fajna. Przechodziło się pomiędzy różnymi pomieszczeniami, była też taka ala antresolka jakby z tunelami, przez którą trzeba było się przeciskać i na górze czekał nas kościotrup. No ale ogółem bardzo fajna zabawa. Fajnie, że udało nam się wyjść. Dużo, dużo śmiechu, dużo zabawy, także fajna naprawdę rozrywka. Już zaczęliśmy się umawiać, bo może wyskoczymy sobie następnym razem też do escape roomu. A ponadto pan tam opowiadał nam, że mają też jeden pokój, który jest z motywem świątecznym, w sensie Bożego Narodzenia. I to brzmi naprawdę bardzo ciekawie. Też jak wychodziliśmy, to była taka grupka, która szła właśnie do tego escape roomu, do którego my szliśmy i oni właśnie zaczęliśmy się wymieniać jakby wrażeniami i oni właśnie mówili, że byli w tym pokoju świątecznym i że jest super, że mega ekstra, że podobno on jest chyba drugi w Polsce, więc wow, no myślę, że warto tam pójść. No ale to dopiero oczywiście gdzieś tak za pół roku, na razie mamy lato, także nie wyprzedzajmy. Ja mam teraz mokre włosy, bo właśnie brałam prysznic, bo dzisiaj mamy niedzielę i ogółem w ten weekend świętujemy, bo zarówno mój brat ma urodziny, jak i mój tata. Mój brat miał w sobotę, mój tata w poniedziałek, ale właśnie cały weekend mamy takiego świętowania. W sobotę, czyli wczoraj właśnie spotkaliśmy się w domu. Zjedliśmy dużo <laughs> fajnych smakołyków, też trochę pograliśmy w planszówki. No a dzisiaj z kolei tata nas zaprosił do restauracji, także zbieramy się gdzieś tak na 14 mamy się spotkać. No i ja właśnie wzięłam prysznic, także czekam, aż mi włosy wyschną i wcześniej jeszcze się przejdziemy na spacer. Ja już tutaj czekam. Dobra, właśnie w tej sukience będę szła. A tutaj jeszcze moje buty. Niedawno w Primarku dorwałam takie ładne mokasyny. Były różne kolory, był blady róż, był taki też ładny, jasny zieleń. Mi się w sumie ten blady róż chyba najbardziej podobał, ale stwierdziłam, że te beżowe będą takie najbardziej uniwersalne, więc je wzięłam. No i będą mi też pasowały oczywiście do mojej beżowej torebki.
Jeśli chodzi o obiad, to wybrałam tradycyjne danie kuchni śląskiej, czyli rolady wraz z kluskami śląskimi i kapustą modrą i był to naprawdę genialny wybór, dlatego że rolada była pyszna, a sos do niej jeszcze lepszy. I w sumie to zamówiliśmy kilka różnych rodzajów dań, ale mój wybór był zdecydowanie najlepszy, także tym bardziej się cieszę.